Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Video Blog Tech. Odpicuj se peceta. Tutaj napisał do mnie Batman Yolo. Witam, mam pytanko, mam na wydanie 600 zł na cały komputer i tutaj moje pytanie, jakie części w nawiasie używane byłyby ok do tego komputera? Komputer służyłby do prostszych gier CSGO, League of Legends. Pozdrawiam. Więc tak, mój drogi Batmanie, w 600 zł możemy zmieścić sobie następujące rzeczy. Jeżeli zrobisz to sam, to znaczy skompletujesz sobie rzeczy na Allegro, będziesz miał, mój drogi, lepszy zestaw niż jak kupisz gotowca z Allegro, ponieważ przeglądałem to i troszeczkę ostatnio się nad tym doktoryzowałem specjalnie dla Ciebie. Budżet nam troszeczkę przekroczył 620 zł, ale zaraz Ci powiem, o co chodzi. Wybrałem na początku, jest taka oferta z płytą główną EVGA nForce'em S680 SLI razem z Core 2 Quad Q6600. Polecam bardziej Core 2 Quad niż Core 2 Duo, ponieważ różni się oczywiście tym, że ma 4 rdzenie, a nie 2 jak Core 2 Duo i w testach wypada nam tutaj lepiej. Możecie sobie zobaczyć, gdzieś tu miałem Core 2 Quad przeciwko Core 2 Duo. W testach Core 2 Quad wypada zdecydowanie lepiej niż Core 2 Duo. Oczywiście to bierze troszeczkę więcej energii, troszeczkę więcej prądu, ale jest to do przeżycia. Także Core 2 Quad tutaj bym celował w ten procesor. Tutaj ta płyta już jest z załączonym chłodzeniem, chyba fabrycznym nawet Intela. Na początku to powinno wystarczyć. Nie sugerujcie się tym, że to jest S680 SLI na nForce, ponieważ owszem, na tej płycie nie odpalicie kart Radeona w Crossfire'ze, natomiast pojedyncza karta Radeona będzie jak najbardziej tutaj działać w slocie PCIe. Także ta płyta, do tego pamięci wybrałem 2 razy 1, dwie sztuki, czyli 4 sztuki, też dwa komplety, 4 pamięci, o, 4 giga RAMu, może tak, o 4 giga RAMu to będzie kosztowało niecałe 50 zł. Pamięci Kingstona. Idąc dalej, karta graficzna najbardziej chyba optymalna w tym przedziale cenowym, żeby się zmieścić w budżecie, Asus Radeon HD 5850 z 1 giga pamięci na pokładzie. Karta jest dosyć wydajna, tutaj porównywałem ją jeszcze z jakimiś tańszymi GeForce'ami, GTX-ami, ale jakby nie patrzeć, wypada nam tutaj, że ten Radeon powinien się spisywać całkiem sympatycznie i dobrze. Nawet ją tutaj z 550 Ti porównywałem i też we wszystkich testach tutaj jest przewaga tego Radeona, także poza tym ten Radeon pobiera o wiele mniej energii pod pełnym obciążeniem niż karty GTX. Tutaj GTX 550 290 W pobiera, a Radeon tylko 200 tylko, no tylko, aż tylko, ale 260 W. Te starsze karty niestety są prądożerne, podobnie jak wypasione nowe.
No nie mówię o 1080 i 1070, ale te 980 Ti też pobierają dużo prądu, 980 też tym nie grzeszą kulturą pracy. I idąc dalej, kartę mam omówioną, dysk twardy dla Ciebie, znalazłem fajną ofertę w dobrych pieniądzach, 49 zł za dysk Western Digital 320 giga. Tutaj myślę, że żeby się spiąć w budżecie, to trzeba pomyśleć o jakiejś takiej pojemności. Inne dyski o pojemności 160 giga, 80 też są w podobnej cenie. Tu jest taka fajna oferta, 320 gigabajtów za ten dysk na Allegro znalazłem dla Ciebie. I ostatnia rzecz, przedostatnia, obudowa. Obudowa bardzo fajna, zdjęcia Wam nie pokażę, bo tu nie ma większego, ale w tej obudowie na pewno zmieścisz sobie to, co tam potrzebujesz. Oprócz tego do tej obudowy tutaj dostawca nam, sprzedawca daje numer Windowsa Pro. Jest naklejona naklejka licencyjna z Windowsem Pro, tutaj chyba w tym miejscu właśnie na obudowie, da się to powiększyć? Nie da się, na obudowie jest naklejka, także będziesz miał legalnego, oficjalnego Windowsa również w komplecie. I zasilacz, który wybrałem z pewnym zapasem mocy, 500 W coolermaster, Thermal Master, 59 zł, wtyczki do kart zasilających, posiada kable SATA, posiada podpięcie do płyty głównej i myślę, że to będzie ok. W tej cenie tutaj raczej bym celował w jakiś firmowy zasilacz jak coolermaster, jak Be Quiet, też znalazłem tylko troszeczkę słabszego 360 W, to już może być tak na styk, więc tutaj poszukałem czegoś lepszego, troszeczkę mocniejszego, żeby się zmieścić w cenie. No i cały zestawu, mój drogi, nas wyszła około 620 zł. <clears throat> Nie liczę oczywiście dostawy, no ale to wszystko, co tutaj możemy mieć w tej mniej więcej cenie. Natomiast jakbyś chciał sobie kupić, mój drogi, zestaw gotowy, to jest za 599 zł na Core 2 Duo razem z monitorem 19, klawiaturą, myszką, nie wiem czy to masz, czy nie masz. Natomiast z kartą niestety GT430 tylko i wyłącznie. Tutaj w tych pieniądzach niestety nie znajdziesz, albo będzie bardzo ciężko znaleźć jakikolwiek gotowiec w tej cenie, żeby było coś lepszego tutaj, żeby mógł coś tutaj lepszego zaproponować, chyba że trafi się jakaś okazja i ktoś tam coś fajniejszego będzie sprzedawać, żeby się tego pozbyć. No trzeba polować, przeglądać systematycznie, regularnie Allegro. Natomiast tutaj jest porównanie tej 430 właśnie do Radeona 5850, który proponowałem. No i niestety, ale wygląda tak nie inaczej, że Radeon i w testach syntetycznych, i w grach jest zdecydowanie słabszy. Czy Radeon jest lepszy, słabszy jest GeForce GT430. Także tak to wygląda, mój drogi. Mam nadzieję, że to Ci troszeczkę pomogło. No i to tyle w tym krótkim odcinku. Odpicuj sobie peceta, odpicuj se peceta do 600 zł. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam niedługo do kolejnych odcinków. Pozdrawiam, cześć, Videoblog Tech.